Siemanko widzowie. Ogólnie to nagrywam ten filmik, gdzie miałem zrobić brzuszki i nie uwierzycie, bo jest właśnie... Trochę was oszukałem, bo jest 28 grudnia i jest godzina 00. Zacząłem to nagrywać 20 sekund temu i jeszcze była 23:59, więc zacząłem to nagrywać 27 grudnia i taki easter egg. Niestety nie mogłem tego pokazać, ale zrobię brzuszki bez żadnych cięć, no w sumie nie wiem, czy cięcia będą. Dobra, przygotuję sobie picie, no i zaczynamy. Dobra widzowie, taki świąteczny kubeczek fajny dostałem wczoraj, więc dobra, stawiam sobie go tutaj. Nie wiem, czy będzie jakaś przerwa, 50 brzuchów to jest mało. Lecimy. Jeżeli policzysz, że będzie dokładnie 50, to zostaw suba i lajka. Lecę dalej. Napiję się ze świątecznego kubeczka. Nie chce mi się pić. Napiję się dla zasady. Picie tylko wodę. Żadną kolę. Ani energetyków. Moi przyjaciele kupują energetyki. Nie polecam. Ja nigdy nie kupiłem, a kolę kupiłem 2 razy w życiu, więc dobra, lecimy. Jeżeli doliczyłeś się 50, to zostaw suba i lajka. I to w sumie tyle. Krótki filmyczek. Obiecałem, zrobiłem. Dobra, siema.